Dzisiaj spotykamy w czytaniach Annę, żonę Elkany, która była bezpłodna. Jednak dzięki modlitwie i błogosławieństwu Pana Boga urodziła Samuela, największego proroka. Może przy tej okazji, kiedy jest mowa o bezpłodności, warto powiedzieć o in vitro. Warto powiedzieć, dlaczego in vitro nie jest akceptowane przez katolików. Oczywiście jest wiele powodów, ale powiem o jednym, pozareligijnym. Otóż chodzi o godność embrionów. Embriony po to, żeby ta procedura się powiodła, są produkowane nadliczbowo, produkowane. I potem jakby oczekują na być może implementację, która spowoduje, że urodzą się. Jeżeli nie, to są przechowywane w ciekłym azocie, po to, żeby czasami nie doczekać się już nigdy rozwiązania w postaci implementacji, a potem ciąży i narodzenia. I tutaj jest problem moralny, ponieważ embrion to człowiek. A skoro człowiek, to nie mamy prawa komuś odmawiać możliwości życia. Natomiast jest wiele badań naukowych na temat przechowywania embrionów i wiele niedopowiedzeń w tym względzie. Dlatego my jako ludzie wierzący, oczywiście i tak dokumenty Kościoła mówią, jeżeli dziecko narodzi się z tej procedury medycznej, to powinno być kochane i przyjmowane i zaopiekowane. Ale prawda też jest taka, że życie ludzkie, również tych embrionów ponadplanowych, powinno być chronione. I tego my jako wierzący się domagamy.